Cześć kochani, tu Anti z kanału antiCreativity. Dzisiaj przychodzę do Was z małym albumem z resztek po tym dużym albumie, który pewnie widzieliście już w zeszłym tygodniu. Więc dla przypomnienia to jest kolekcja Truly Yours od piątku 13, taka ślubna. No i jest bardzo prosty, malutki. On tutaj ma ledwo, jak się nie mylę, chyba cal, czyli 2,5 cm około wysokości. Tutaj z tyłu tylko moje logo. Tutaj na okładce widzicie po prostu resztkę paska papieru, który mi został. Ale nie miałam na przykład już dwóch takich pasków, żeby sensownie dopasować do siebie, żeby tu był inny, a tu inny. I ona jest po prostu ozdobiona dziurkaczem brzegowym. No i wykrojnik z napisem album, który wreszcie udało mi się dostać. Dwa razy mi się nie udało z AliExpress go kupić, bo <laughs> nigdy nie doszedł i dostałam go dopiero na wymiance, także bardzo się cieszę. Pozdrawiam moją parę wymiankową, jeżeli ogląda. No i co? Przechodzimy do środka. Tutaj w środku mamy taką serwetkę z Craft Passion z wydrukowanym ślub Tosi i Bartka. To po prostu, żeby babcia, która nie mogła być na ślubie, miała taką małą pamiątkę i wiedziała, z jakiej okazji to są zdjęcia. Tutaj zaczniemy może od tego dolnego. To są oba to są wodospady, ale zaczniemy może od tego dolnego. Tutaj po prostu mamy zdjęcia przyklejone, które są ocenzurowane, bo nie wszyscy chcieliby być na tym kanale pokazani. Tu już ja to może być widać. I to jest po prostu papier skrapowy, który jest zbigowany i przyklejony. Tu nie ma w ogóle papieru bazowego. Także z dwóch stron jest wzorek, to pozwala nam oszczędzić tak naprawdę papier, bo tak bym musiała na przykład na dwie strony na obkleję zużyć papier skrapowy, a tak jakby jeden arkusz papieru skrapowego, czy jeden ten fragment pozwala zamieścić dwa zdjęcia. Tutaj może też będzie dobrze widać, bo tu z jednej strony mamy właśnie kwiatki, a z drugiej jest zielone. Więc jakby kolejną część zbigowałam odwrotnie, że najpierw mamy zielone, a potem mamy kwiatki, żeby do siebie jakby wszystko pasowało. No i tu wiecie, po prostu zdjęcia. Także ten albumik, ta jakby ta górna część ma jedną klapkę więcej, więc ten albumik mieści, myślę, że 15-16 zdjęć, jakbyśmy tu też dali spokojnie. No i myślę, że jeszcze tutaj mogło być dwa, więc około 18 zdjęć bez problemu powinien pomieścić. No ale mieliśmy tylko tyle, tyle chciałam. Chcieliśmy tyle babci wywołać, także myślę, że taki albumik jest bardzo fajną pamiątką z jakiegoś małego wydarzenia albo właśnie na danie bliskiej osobie jakby zdjęć w ładniejszej formie niż po prostu w kopercie, czyli tak jak myśmy chcieli to zrobić. Także dziękuję za oglądanie tego filmiku i zapraszam do następnych.